Co się zmienia w kontekście A I Searchu w porównaniu do zwykłego searchu? Jeśli chodzi o zwykły search, przyzwyczajeni jesteśmy do struktury, w której Google crawluje nasze strony internetowe, indeksuje i następnie rankuje w wynikach wyszukiwania, w tych blue linksach, czy też po prostu w top dziesięć. To, do czego przechodzimy, jeśli chodzi o paradygmat w A I Searchu, to jest przede wszystkim retrieve, czyli pobranie informacji z waszych stron internetowych, dalej zacytowanie, a na samym końcu zaufanie wam. Dlaczego zaufanie? Ponieważ wszystkie modele językowe charakteryzują się wyzwaniem halucynacji, to się nie zmieni, dopóki rządzi światem architektura transformerów. Tak więc czując odpowiedzialność społeczną, każdy A I Search, i czy to będzie ChatGPT, czy to będzie A I Mode, musi wam zaufać. I taki framework będę wam dzisiaj omawiać, jak się znaleźć w tym miejscu cited. No i na końcu trusted, tak żeby to nie była jednorazowa przygoda z A I Searchem w waszym przypadku, tylko żebyście byli cytowani, czy wasze brandy były cytowane cały czas. To, co jest dla was również kluczowe z tego, z tych, z tych pierwszych informacji, to jest to, że korelacja między tradycyjnym rankingiem, czyli top dziesięć wyników wyszukiwania w Google, a widocznością w A I Searchu, które stanowią zupełnie osobne ekosystemy, co wam również dzisiaj pokażę, wynosi tylko zero przecinek sześćdziesiąt pięć, znaczy tylko. To jest całkiem spora korelacja, sześćdziesiąt pięć procent, także bardzo fajnie. Natomiast pozostaje jeszcze miejsce tych trzydziestu pięciu procent, o których będziemy zaraz sobie rozmawiać. Te materiały są opracowane na, tem, na podstawie badań naukowych, researchów naukowców oraz mojej całej, mojego całego doświadczenia w kontekście S E O i tego, o czym mówię na całym świecie od lat w kontekście S E O. Kilka statystyk. ChatGPT w czterdziestu siedmiu przecinek dziewięciu procent przypadków cytuje Wikipedię, więc od razu informacja dla Was. Jeżeli chcecie się zna-, znajdować w czacie i Wasz brand jest na tyle rozpoznawalny, poszukajcie możliwości cytowania na Wikipedii. Jeśli nie Wikipedii, poszukajcie możliwości cytowania na Wikidacie czy odpowiedniku Wikipedii. Jest kilka takich encyklopedii, więc tam musicie się znaleźć, tam muszą się znaleźć Wasze brandy. A I Search docenia Earned Media, tak to nazywam. Earned Media to są wzmianki prasowe, press release'y i informacje o encji jako waszej, waszej firmie. Zaraz wam to wszystko wyjaśnię. Dodatkowo Google, w związku z tym, że ma największy indeks stron internetowych na świecie, nie faworyzuje Earned Media tak jak pozostałe chatboty. Dlaczego? Bo ma indeks tych stron internetowych i ma go zapisanego. Wszystkie chatboty albo większość chatbotów mają indeks stron, co się znajduje w top dziesięć, ale muszą pobrać wasze strony na żywo. W sensie musi się odbyć ten retrieval na żywo, czyli chatbot wchodzi na waszą stronę, pobiera treść z waszej strony i generuje wam odpowiedź w czacie G P T. Ile macie cierpliwości, żeby otrzymać efekt w czacie G P T czy wynik? Podejrzewam, że to będzie, nie wiem, dziesięć sekund. Więc to jest ten slot, w którym chatboty będą przetwarzać wasze strony internetowe. Dlatego wybierają Wikipedię, bo ją łatwiej jest zapis-, zapisać i aktualizować, a Google już ma zapisane wasze strony internetowe, stąd wynika ta dysproporcja w stosunku Google do chatbotów.